Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Jak widzisz, mam na sobie coś, czego praktycznie nigdy nie noszę, czyli czapkę. I czemu mam założoną czapkę? No tak jak Ci wspominałem ostatnio, czyli wczoraj, że nieco jestem podziębiony, podchorowany po studniówce przez to, że wychodziłem z mokrymi plecami na dwór. A przynajmniej tak mi się wydaje, że jest to właśnie przez to. No i co? Drugi dzień lecę na Cholinexie i na Gripexie. Czy coś to daje? No coś tam daje. Bardzo mnie irytuje katar, który mam, ale ważne jest to, że powoli przechodzi. No i co? Spacerek. Mówiłem wczoraj, że dzisiaj będzie spacerek, także spacerek. Mam jeszcze dwa komentarze, na które muszę dzisiaj odpowiedzieć. Jeden jest od Markusa, drugi od kolejnego widza, który napisał, że trzeba, żeby więcej ruchu się działo na vlogu. Także jestem na dworze. No i co? Trzy zadanka z HeyEdu dzisiaj zrobiłem. Jedno zadanko z Sales Page Copy, drugie z Social Media, trzecie ze świata produktywności. No i czekam jeszcze, aż mi się zarobi te 10 centów w Nexo. Będę mógł skończyć DeFi dwójkę. No a poza tym muszę znaleźć jakiś fajny projekt NFT i wymintować te NFT, później je sprzedać. W sensie muszę zapisać się na whitelistę, wymintować i sprzedać. Wydaje mi się, że z tym będę miał strasznie dużo roboty. No ale zobaczymy tak naprawdę za jakiś czas. A poza tym wydaje mi się, że po ukończeniu DeFi dwójki będę mógł rozpocząć Crypto Security 5. Także też będzie mega spoko. No i po ukończeniu social media sales page będę mógł zacząć ścieżkę e-mail dwójkę, a po ukończeniu e-mail dwójki będę mógł zacząć Fundamentals 6. Także też będzie bardzo ciekawa przygoda i cały luty no jest mega spoko, jeżeli chodzi o te wszystkie zadanka z HeyEdu. No i co? Dzisiaj zadanka jeszcze muszę porobić, w sensie teraz muszę czekać, aż mi je sprawdzą. Później będę mógł robić zadanka dalej. I poza tym będę musiał jeszcze dzisiaj dalej kończyć tą stronę, którą robię do projektu. A jaki projekt? No jeszcze Ci powiedzieć nie mogę, powiem, jak ruszy. No i jeszcze dodatkowo mam dwie takie niefajne, przykre nie sytuacje, tylko informacje. Mianowicie, informacja numer 1. Wspominałem, że mam wyzwanie, gdzie codziennie do końca lutego będę wstawiał posty na LinkedInie. I tutaj już się wykoleiłem, bo od chyba 4 dni nie wstawiałem postów, co jest moim ogromnym błędem. Problem w tym był taki, że po prostu nie stworzyłem tych postów, w sensie nie napisałem ich sobie, żeby później je wstawić, a przez tą studniówkę i tak dalej nie miałem czasu na bieżąco każdego dnia tych postów pisać. No i co? Będę musiał dzisiaj napisać sobie tam ze 3-4 posty, aby wstawiać je codziennie każdego dnia. A przykra informacja numer 2 jest taka, że też od chyba 4 dni nie pisałem dziennika, z czego nie jestem specjalnie bardzo zadowolony. Także od dzisiaj też ruszam znowu z systematycznym pisaniem tego dziennika. I przy okazji wpadłem na taki fajny pomysł, aby na swoim blogu stworzyć taką zakładkę jak nawyki albo coś w tym stylu. I raz na tydzień będę tam po prostu wpisywał, czy mam jakiś nowy nawyk i ile ten nawyk trwa. Dla przykładu, od 1 stycznia codziennie biorę zimne prysznice z rana. I nie ma czegoś takiego, że się źle czułem albo coś. Teraz chętnie wziąłbym sobie ciepły prysznic ze względu na to, że troszkę mi się wydaje, że jakbym wziął ten ciepły prysznic, to poczułbym się lepiej. No ale biorę zimne, bo sobie tak powiedziałem, że będę brał zimne. No i będę na takiej stronie wpisywałbym, że dany nawyk wykonuję codziennie od 40, 50, 100 dni, więc no, coś takiego bym bardzo chętnie zrobił, no ale zanim to zrobię, to przydałby mi się jakiś feedback, czy warto, czy nie warto, lub co ciekawego na takiej stronce też byś umieścił. No a poza tym, zanim taką stronę, podstronę stworzę, to muszę skończyć tą stronę, o której Ci mówiłem, że dzisiaj będę ją właśnie dalej kończył. A czy ją dzisiaj skończę? Fajnie by było. Także jak możesz się domyślać, nieco czasu minęło, bo znowu jest już ciemno, jest już tak naprawdę noc. Przechodzę aktualnie Sales Page Copy 5 chyba z tego co pamiętam, albo 4. No i na tym zadaniu po prostu musiałem założyć stronę, kupić domenę, na tej domenie postawić tam hosting albo Wix, albo cokolwiek innego i wpisać HeyEdu, po prostu tyle. Na tym kończyło się zadanie, jedno z wielu. No i zgadywałem, że następne zadanie to będzie uzupełnienie strony treścią, którą przygotowywałem w poprzedniej ścieżce, w sensie na poprzednim poziomie. A jako już stronę miałem zrobioną do SetinBiza, tylko była ona w języku angielskim, no to wiadomo, miałem trochę łatwiej. Jednakże było przy tym trochę roboty. I aktualnie strona prezentuje się w ten sposób. No wiadomo, tu są trochę zakłamane te dane, ale jest to tylko prezentacyjnie, nie będę tego newslettera sprzedawał, przynajmniej na ten moment nie planuję. No i idąc dalej, tak scrollując, mamy tutaj, że tracisz czas, ile minut dziennie, 40, 200 godzin rocznie ponad. Idealne życie, niżej jeszcze jest, że mamy rozwiązanie. Czym jest SetinBiz, to dotyczy Ciebie. Jeszcze niżej, co znajdziesz w wersji darmowej. No tu generalnie tą sekcję bym jeszcze pozmieniał, ale jeszcze daję radę. Co w wersji premium. Tutaj wybierz swój plan.
Tu jest informacja, że masz 30 dni na zwrot bez zadawania pytań. Dlaczego powinienem posiadać wersję premium? I jeszcze schodząc dalej, że no nie wiem, a co jeśli mi się nie spodoba? Dalej jest, kto jest autorem. I tutaj mam pytanie. SendinBees Newsletter jest najlepszym rozwiązaniem i tutaj odpowiedź jest prosta, to zależy. No w skrócie jest to fajne rozwiązanie all-in-one, o którym jest rozwinięcie w tym miejscu, że oznacza to, że posiadamy wszystkie najważniejsze rozwiązania potrzebne do rozwoju Twojego biznesu i wystartowania nowego biznesu na boku. Generalnie sama koncepcja tego newslettera była taka, że w mailu głównym otrzymywało się wskazówkę biznesową, coś takiego, później jeszcze wskazówkę marketingową, narzędzia do biznesu, materiały, które polecam na ten tydzień i jeszcze w kolejnym mailu tego samego tygodnia czytelnik otrzymywał maila z pomysłem na biznes. I ten pomysł na biznes był w pełni do wdrożenia. W sensie był pomysł, opis tego pomysłu, dalej jeszcze lista to do, jakie skille musisz posiadać, żeby najlepiej to wyszło, co musisz zrobić, no od A do Z. Także pomysł mega spoko, koncepcja również. Czemu nie wyszło? No nie wiem. W sensie no kwestia mojego podejścia, że mega szybko się z tym poddałem i jeżeli następnym razem chciałbym z tym ruszać dalej, no to na pewno nie szedłbym na rynek ogólnoświatowy. W sensie nie szedłbym z tym od razu globalnie, raczej szedłbym z tym na początek na Polskę, a później dopiero na global, jak już. Poza tym jeszcze jedno mega spoko rozwiązanie ze świata produktywności. Już Ci pokazuję w ogóle, co to jest. Jak już jesteśmy na stronie, no to mogę sobie kliknąć Ctrl i powiedzmy, nie wiem, Ctrl D i otwiera mi się od razu Discord, Ctrl S i otwiera mi się ten Spotify. Mogę kliknąć Ctrl Z i otwiera mi się Inbox. To jest mega, w sensie na ten moment wykorzystuję to jako szybkie notatki rzeczy, które mam zrobić. I nie wiem, zamykanie tego używam po prostu Command W. Po kliknięciu się zamyka. Tu czemu nie działa? Nie zamyka się? No już się zamyka. Więc mega spoko, mega szybko się to wszystko otwiera. I są to kolejne rzeczy wdrożone ze świata produktywności. Także ten świat produktywności w HeyEdu nie jest to żaden pic na wodę, tylko rzeczywiście to wszystko działa i działa mega spoko. Generalnie to narzędzie, które Ci pokazywałem z tymi skrótami klawiszowymi, że otwierają się aplikacje i tak dalej, nazywa się Keyboard Maestro, także link masz też w opisie, możesz sobie wejść, zobaczyć. I jeżeli interesują Cię takie tematy, to wejdź po prostu do świata HeyEdu. Aktualnie w świecie copywritingu masz 3 lekcje za darmo.
I za jakiś czas będzie dostępny również świat produktywności, do którego Cię zachęcam. Ja już nie przedłużam i widzimy się jutro, jak zawsze. Cześć.